No siema uwusie, z tej strony Grey. Dzisiaj przedstawiam cztery romansidła japońskiej bajkokultury. Starałem się wybrać tytuły mniej i bardziej znane, na wypadek jakby jakaś nowa żabka trafiła do naszego weebowskiego community. Ja idę sobie po Arizonkę, a was zapraszam do oglądania.
なんか最近セットをよく見るね。
あいつは予想外。
Horimiya to przyjemna komedia romantyczna o dwójce zupełnie innych od siebie nastolatków, którzy przez całkowity przypadek zostali przyjaciółmi. W trakcie serii stopniowo się poznają, zaczynają mieć wspólne sekrety, co ostatecznie sprawia, że bardzo dobrze się ze sobą dogadują i zostają parą. Jednym z atutów tej serii będzie ilość problemów młodzieńczych ukazanych pod postacią przeróżnych bohaterów, co sprawia, że nie zostaniemy znudzeni jedynie wątkiem głównego związku. Z pewnością też plusem będzie tutaj kreska, a w szczególności design postaci, nawet drugoplanowych oraz lekki, przyjemny klimat.
いいだろう。私と結婚してくれるなら付き合ってあげる。
Tonikawa Over the Moon for You. Jest to spokojny komediowy romans, który posiada dość nietypową fabułę. Yuzaki Nasa całe życie miał wysokie ambicje, ale przez przypadek i spotkania z tajemniczą pięknością, której zakochał się od pierwszego wejrzenia, całkowicie zapomina o tym, co chciał osiągnąć. Gdy chłopak wyznaje bohaterce uczucia, ta godzi się, ale pod warunkiem, że zostaną małżeństwem. Trzynastolatek przyjmuje to jako żart i godzi się na ten warunek. Po tym incydencie dziewczyna rozpływa się w powietrzu, aby parę lat później zjawić się u progu drzwi bohatera, nazywając go swoim mężem. W ten sposób niedoświadczona para zamieszkuje ze sobą, bliżej się poznaje, co daje bardzo uroczy efekt końcowy.
この家で働くってことや。
四つ葉のクローバー集めてこい。見たらしばく。よそ者は出ていけ。
あいつ泣かす。
Dziewczyna, która jeździ na wózku, niekontrolowanie wjeżdża z impetem w zwyczajnego chłopaka, który chwilę później dostaje od jej babci propozycję pracy, opieki nad jej niepełnosprawną wnuczką. Przyjmuje ją, ponieważ jako student potrzebuje pieniędzy i tak zaczyna stopniowo poznawać się z nieco niesforną dziewczyną. W głównej mierze anime ukazuje problemy, z jakimi musi zmagać się bohaterka, jednak jest to ukazane w piękny oraz wzruszający sposób, na co ogromny wpływ ma też kreska, sam klimat oraz charakter każdej postaci.
見に行くと結ばれるジンクスがあるとか。
あら会長、今私のことを誘いましたか？
Kolejne anime w weebowskim community jest uznawane pewnie za klasyczka, ale warto o nim napomnieć. Jest to oczywiście Kaguya sama Love is War. Anime opowiada o samorządzie prestiżowej szkoły japońskiej, gdzie jej głównymi postaciami są Kaguya i Miyuki, czyli dwa największe nerdy ze szkoły. Kaguya jak i ten ziutek są introwertykami, którzy mocno grindują szkołę, przez co na relacje z płcią przeciwną nie mieli zbytnio czasu. Jak na ten moment w trzech sezonach tej bajki możemy poglądać psychologiczny romans i tytułową wojnę miłości, bo jak sam motyw anime mówi, kto przyzna się pierwszy do miłości, będzie gorszy. E, czy jakoś tak. Generalnie to całe anime jest dość przyjemne i brainrotowe, więc jeśli chcesz pochillować sobie, to jest ono jak najbardziej wskazane. Warto napomnieć, że sama bajka ma dość cringe'owo-komediowy klimacik, ale nawet dość często idzie się pośmiać, więc nie jest aż tak źle. Pamiętajcie, że O V A tej bajki oglądacie na własną odpowiedzialność, więc nie piszcie mi głupich komentarzy.
じゃあ私だけかな。
俺も女子苦手だし、不安しかねえよ。
私人見知りだから、よく知ってる人がいいな。
More Than a Married Couple But Not Lover, szkoła, w której uczniowie mają obowiązek przejść kurs praktyk małżeństwa i wykazać, że posiadają umiejętności niezbędne do życia z drugą osobą. Główny bohater to cichy nerd, a jego para szkolna to typowa gyaru. Dla niewiedzących to coś podobnego do Marines Project Cosplay. Ze względu, że oboje mają już swoją miłość, której również trafiły do innej pary, wchodzą na układ, aby zdobyć jak najwięcej punktów i się zamienić. Czasem jednak bohaterowie zaczynają być rozdarci, ponieważ przyzwyczaili się do życia ze sobą, ale z drugiej strony od początku mieli cel. Bajka ta nie ma raczej wybitnej fabuły, natomiast jest naprawdę przyjemną do obejrzenia, jako takie nietypowe romansidło z niemałą ilością ecchi scenek oraz naprawdę fajną oprawą graficzną.